Parlament Europejski zwleka z dyskusją o życiu, wymigując się rzeczowej rozmowy z organizatorami Europejskiej Inicjatywy Obywatelskiej Jeden z Nas. Obrońcy życia dopełnili już wszystkich formalności. Teraz domagają się dyskusji na argumenty, by bronić fundamentalnej wartości, jaką jest ludzkie życie. W Warszawie spotkają się dziś polscy eksperci, obrońcy życia wraz z Komitetem Obywatelskim Inicjatywy Jeden z Nas.
Pod Europejską Inicjatywą Obywatelską Jeden z Nas, która ma przeszkodzić finansowaniu przez Unię Europejską programów niszczących życie ludzkie, podpisało się 1 901 947 obywateli Unii Europejskiej. Podpisy udało się zebrać dość szybko. Teraz, zgodnie z prawem demokracji, przyszedł czas na wysłuchanie publiczne w Parlamencie Europejskim. Tymczasem ten wymiguje się od rzeczowej dyskusji, blokując powołanie ekspertów. Kiedy więc zapadnie decyzja o terminie wysłuchania? Organizatorzy obywatelskiej inicjatywy spodziewają się, że nastąpi to w przeciągu 2 tygodni. Następnie, miesiąc po wysłuchaniu publicznym, Komisja Europejska ogłosi swoją decyzję w sprawie inicjatywy Jeden z Nas. I tu rodzi się pytanie, czy europejska instytucja uszanuje głos prawie 2 milionów obywateli krajów Unii Europejskiej? Miejmy nadzieję, że taki scenariusz się ziści. W najbliższych tygodniach na skutek działań inicjatywy Jeden z Nas w Brukseli zostanie powołana Międzynarodowa Federacja Ruchów Obrony Życia. Jej pierwszym działaniem będzie opracowanie specjalnej ankiety dla kandydatów na europarlamentarzystów z 28 krajów Unii Europejskiej. Zostaną w niej zawarte pytania między innymi o stosunek do życia i do rodziny. Pod koniec kwietnia wyniki ankiety zostaną opracowane i za sprawą mediów podane do wiadomości publicznej. To pomoże wyborcom podjąć decyzję, na kogo zagłosują w wyborach do Europarlamentu.